Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Przez ostatnie 10 lat fani bardziej i bardziej narzekali na efekty komputerowe w filmach MCU. Fani, a raczej antyfani, bazują tylko na tych kilku złych przykładach, jak na przykład ostatnia scena w Czarnej Panterze. Ludzie mają to do siebie, że wytykają błędy, a nie widzą tych pozytywnych rzeczy. Czy tego chcemy, czy nie, w MCU takich efektów specjalnych będzie tylko więcej i więcej. Podsumowując, efekty CGI w filmach Marvela nie stają się gorsze, a studio przełamuje kolejne bariery i każdy film jest lepszy od poprzedniego. Dzisiaj przedstawię Wam 10 elementów, które w filmach MCU zostały stworzone za pomocą komputera, o których prawdopodobnie nie miałeś pojęcia. Padniecie, jak usłyszycie numer 2 i 3. Ale zanim o tym, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym filmie, to wiesz co zrobić, prawda? Czekam na wasze fanarty na Discordzie, do którego link macie w opisie. 10. Opaska na oczy Thora. Przez pewien okres w MCU mogliśmy zobaczyć Thora z przepaską na oko, zupełnie jak pirat. W nowszych filmach Thor przestał jej używać z jednego powodu – odzyskał oko. Nick Fury był jednak tą postacią, która jako pierwsza zaczęła przypominać pirata. W obu przypadkach zakrywały urazy, jednak nie zostały stworzone tak samo. Kiedy Hela pomogła Thorowi pozbyć się oka, filmowcy dali Chrisowi Hemsworthowi prawdziwą skórzaną przepaskę, jednak jak sam powiedział serwisowi Cinema Blend, to był prawdziwy koszmar. Przepaska ciągle spadała, ponieważ nie mieli tego paska, nie wiem jak on się nazywa, który utrzymałby ją w ryzach. Filmowcy stwierdzili, że cyfrowo zakryją oko w postprodukcji. Dlaczego nie dostał takiej samej opaski jak Nick Fury, tego nie wie nikt, jednak było niemożliwym do powiedzenia, czy jest to komputer, czy nie. 9. Kostiumy do podróży w czasie. Kostiumy do podróży w czasie pierwszy raz pojawiły się w drugim zwiastunie Endgame. Herosi nosili je przez większość drugiego aktu filmu. Okej, no więc aktorzy dostali nowy kostium, w którym jeszcze bardziej mogli pocić się na planie, prawda? Nie. Wszystkie białe stroje były w 100% generowane komputerowo, a aktorzy nosili swoje zwykłe kostiumy. Tylko jaki był cel w generowaniu strojów komputerowo, zapytacie? W momencie nagrywania Endgame studio nie zdecydowało jeszcze, jakie kostiumy będą nosili bohaterowie. Aktorzy nagrali wszystkie sceny w ich standardowych strojach, na które nałożone były kropki do śledzenia komputerowego. Dzięki takiemu zagraniu filmowcy mieli mniej więcej rok na sfinalizowanie projektu. 8. Rękawy Thora w Infinity War. Strój Thora, nie wliczając Ironmana, zmienił się chyba najwięcej razy w MCU. Elementy kostiumu zmieniały się drastycznie, lecz jedno pozostało – metalowe rękawy.
Wygląda na to, że te rękawy mają funkcję obronną, biorąc pod uwagę fakt, że Thor bardziej woli walkę wręcz. W bitwie o Wakandę te rękawy nie istnieją. Na zdjęciach z planu filmowego można zobaczyć Chrisa bez rękawów, a w ich miejscu znajome kropki do śledzenia komputerowego. Nie wiadomo, czy w innych filmach też były dodane w postprodukcji, lecz biorąc pod uwagę Infinity War, można przyjąć, że tak. 7. Hełm Kapitana Ameryki w Endgame. Kiedy Cap walczył z Capem w Avengers Endgame, łatwo było rozróżnić, który jest z przyszłości, a który był z 2012 dzięki hełmowi. Jednak nie zawsze tak było. W oryginalnej wersji obie postacie nie miały żadnego nakrycia głowy, przez co znacznie trudniej było ocenić, komu kibicujemy. Po próbnym pokazie dla wybranych osób specy od CGI musieli dodać na jednego kapitana hełm komputerowo, ponieważ jak sami widzowie stwierdzili, ciężko było rozróżnić, który jest którym. Muszę przyznać, że robota została wykonana perfekcyjnie, tego się po prostu nie da odróżnić od prawdziwego hełmu. 6. Oczy hełmu Ant-Mana. Jak większość superbohaterów, Ant-Man ma prawdziwy kostium, tak aby Paul Rudd i jego dubel mogli go używać, nagrywając sceny akcji. Strój, który używany jest do nagrywania, czasami się różni od tego widzianego na dużym ekranie. Idealnym przykładem jest Ant-Man. Przez większość czasu ekranowego jego ubiór jest dokładnie taki sam jak ten w garderobie. Wszystkie szczegóły stroju zostały skrupulatnie stworzone przez krawców. Hełm Scotta Langa to już inna historia. Podczas gdy tylna część hełmu jest jak najbardziej prawdziwa, to część zakrywająca twarz, jak i oczy są generowane komputerowo, przynajmniej w niektórych scenach. Kompletny hełm istnieje i jest używany, lecz filmowcy sięgają po komputery w tych bardziej wymagających scenach. 5. Cały kostium Czarnej Pantery. Zupełnie jak Paul Rudd, Chadwick Boseman czasami ubiera prawdziwy, kompletny kostium Czarnej Pantery. Jednak cały strój dostaje kilka warstw generowanych komputerowo w postprodukcji. Patrząc na to, jak nagrywano Civil War, w którym zadebiutowała Czarna Pantera, można zobaczyć, że każdy centymetr ma jakiś element CGI. Kostium jest generowany przez komputer nawet w najprostszych scenach, takich jak na przykład rozmowa T'Challi z Zemo. Wartym zwrócenia uwagi jest to, że oczy Czarnej Pantery są całkowicie stworzone przez komputer. W stroju noszonym przez aktora czy dublera w miejscu oczu są wycięte dziury. 4. Włosy Kapitan Marvel. Włosy zachowują się nieco inaczej w przestrzeni kosmicznej niż na Ziemi, więc filmowcy mieli nie lada orzech do zgryzienia, ponieważ nikt dobrowolnie nie poleciałby w kosmos i zdjął hełmu, aby sprawdzić, jak takie włosy zachowują się w przestrzeni kosmicznej. Stwierdzono, że włosy będą falowały tak jak pod wodą, więc prawdziwe włosy Brie Larson musiały być zakryte i dodane w postprodukcji. W drugiej połowie Endgame Carol ma krótkie włosy, podczas gdy na początku filmu są do łopatek.
W scenach rozgrywających się w kosmosie Brie nosiła specjalną czapkę, aby przykryć jej włosy, a te zostały dodane w postprodukcji. 3. Krocze Lokiego. Teraz coś co najmniej dziwnego. Podczas pierwszego filmu o solowych przygodach Thora specja od efektów specjalnych dodali do kostiumu Lokiego coś od siebie, a raczej odjęli. Pozostaje tylko pytanie, dlaczego? Strój boga oszustwa różni się w filmach. Pierwszy kostium, w którym go widzimy, ma wyeksponowany pewien element, przez co niemożliwym byłoby niezauważenie go w kinie. Porównując zdjęcia z planu filmowego i finalny efekt, można zauważyć, że strój został zmieniony za pomocą magii komputera. Bardzo dobry ruch ze strony filmowców, bo już widzę te nieśmiertelne i legendarne memy. 2. Tony Stark. Cyfrowe odmładzanie aktorów to w Hollywood coraz częstszy zabieg. Czasami wychodzi to bardzo dobrze, jak na przykład Samuel L. Jackson w Kapitan Marvel, czy bardzo słabo, jak Johnny Depp w Ostatnich Piratach. Są jeszcze przypadki, w których zrobione jest to wręcz perfekcyjnie, jak Robert Downey Jr. w końcówce Ironmana 3. W połowie kręcenia filmu RDJ doznał kontuzji kostki, co wykluczyło go z filmu na kilka tygodni. Do nakręcenia został trzeci akt i Tony Stark był w tych scenach po prostu niezbędny. Film miał już zaklepaną datę premiery, więc filmowcy stwierdzili, że stworzą aktora komputerowo w finalnej scenie filmu. Scena, w której Tony Stark wrzuca reaktor łukowy do oceanu, nagrane były przez innego aktora, a spece na końcu dodali twarz RDJ. To wykonanie jest zdecydowanie jednym z najlepszych w całym MCU. Numer 1. Aktorzy podczas podróży w czasie. Efekty specjalne w Avengers Endgame są zdumiewające, to fakt. Przez zastosowanie podróży czasowych widzimy młodsze wersje Hanka Pyma czy Howarda Starka. Ich komputerowe odmładzanie było bardzo dobre. Odmłodzenie Michaela Douglasa było konieczne, ale co powiecie na to, że każdy aktor grający przeszłe wersje siebie wygenerowany był komputerowo? Każdy aktor został delikatnie odmłodzony, aby wyglądał dokładnie tak jak swoja wersja z 2012. Szef działu efektów specjalnych Trent Klaus w wywiadzie dla comicbook.com powiedział, że nawet postaci z 2014 musiały zostać odmłodzone, aby wszystko wyglądało idealnie. Nie wiem, czy musieli posuwać się do odmładzania aktorów za pomocą komputera, skoro mogli to załatwić znacznie tańszym makijażem. Oczywiście w komentarzach dajcie mi znać, czy zauważyliście niektóre z tych elementów, a może żadnego, a może wszystkie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.